Mam białe zęby na tym skinie. Czy prawie ta, takie same jak u ciebie mam, Michał.
No.
Ty, ty masz czarne. Ty masz czarne, widzę u ciebie.
Ej, ja mam brodę.
No ja też.
<laughs>
Cześć, witajcie. W kolejnym odcinku Szkoła Przetrwania. Jest ze mną dzisiaj Kamilos.
Siemano.
I jest ze mną nasz gość dzisiejszy Kamilos.
Wezmę jak.
Też Kamil.
Siema.
<laughs> No to zaczynamy. Właśnie ja mam czapeczkę sobie. Zdobyłem.
On ma czapkę, ja nie mam czapki.
No. I plan na dzisiaj. Idzie, idziemy znaleźć jakieś miejscówy pod naszą chatę, nie? Czy coś.
No, miejscówkę.
Tak, pod nasze
Tak więc zaczynamy.
Ja sobie z- zrąbię drzewo.
Drewno, drewno, dobra. A ja sobie zrobię, ja sobie zrobię drugie.
drzewo. O, kacz, e, te wełna jest. Jedna będzie.
Gdzie?
Mam owca jedną. Dobra, mam jedną. Lawę gdzieś tutaj słyszę, gdzieś jest na dole, czy coś.
A lawa tak dziwnie plumka, nie? Bez sensu
No właśnie
No, plumka tak.
trochę.
tak dziwnie, tak.
Bez sensu trochę, jak nie lawa.
Mnie to trochę denerwuje.
No.
<laughs> Bo myślę, że też, nie wiem, jak jestem gdzieś w kopalni, myślę, że gdzieś jest slime, a tu lawa. No trochę tak, no.
No ja też właśnie tak, te, też tak właśnie, no.
No tak trochę tak dziwnie to zrobili.
No.
Nie wiem po co.
Ej, a też widzicie tu... A nie, to jest jaskinia. To jest cień.
Nie, to jest dziura, jest cień, czarno.
No, cień, nie?
Taki bug jakby coś.
Nie, bo teraz są cienie chyba.
Ui. Plum.
Wow, ale laga miałem. A dobra.
No ja też przez chwileczkę.
<laughs>
Wykąpaliście się? <laughs>
No nie za bardzo.
Ale no.
Zimna czy ciepła?
Ciepło.
Zimno.
No teraz pokazuje mi sześćdziesiąt F P S ów.
A ja mam tutaj dziurę, gdzie wyjdziecie. Taką na dół.
No to tobie się chyba czanki nie załadowały.
No właśnie nieraz to, taki jest, taki kwadrat i taka dziura w dół.
No, no, dokładnie, no, no, dziura w dół. Miałem to samo.
No to to jest cień.
E, tutaj chyba nic nie zrobimy. O, owca.
Ło, ale owieczek.
Owieczki.
O, widzę świnkę, to idę, ja idę po świnię.
Jo, pa.
Tam są też owieczki. O, tam są świnki. Ładnie.
O, pięknie.
Leć. <laughs> Zabiła się.
Ło, ale dziura.
Tutaj może jakiś mieczyk zrobię.
Dobra, mam jedną, mam trzy wełny. Gdzie wy jesteście?
Ja zabiłem świnki. No, nie wiem gdzie.
A ja sobie mieczyk zrobię.
O, widzę cię, kogoś widzę. Kamila.
Ja pływam. Ja pływam.
Ja widzę Kamila.
Gdzie?
Na górce. O, ja widzę.
Jak na... A, to jego widzisz, a nie mnie.
No. <laughs>
<laughs> Ja już sobie myślę, gdzie ty mnie widzisz?
Ty jesteś Kamilos, a teraz tam jest Kamil.
No.
O, widzę wągiel.
No ale, ale też jestem Kamil, nie? Ale dobra.
No, ale, jest, ale jesteś Kamilos.
Jesteś Kamil Kamil. <laughs>
Kamil, Kamil. Jak Cezary, Cezary.
Ninja Ninja.
Gdzie wy jesteście?
Kurde. Ja tutaj kop kopałem kobla sobie.
A ja sobie wągiel wydobędę.
Po...
Gdzie wy jesteście, bo ja jestem tutaj na tym wzgórzu, co...
A to widzę cię, widzę cię, widzisz mnie?
O, ja też się, no ja też się... Idziecie w tą y, stronę, czy tam idziemy? Nie, tam stamtąd wróciliśmy, czy szliśmy.
To chyba będziemy szli w twoją, ja tam nie wiem, nie?
Byle nie do dżungli, byle nie do dżungli.
No.
<laughs> Możemy zamieszkać w dżungli. Ja mogę być, ja mogę być małpą, a wy to ja tam nie wiem, czym chcecie być.
Chyba cię za... Ty możesz być murzynem naszym.
O ty kurde, o ci, ja ci dam murzynem, gdzie ty jesteś?
<laughs>
Ja jestem głodny, dajcie jeść.
Chcesz miecz?
No ale jak jestem głodny, masz papu?
Tutaj zgubiłem się.
Nie, mam dwa miecze dla ciebie.
Gdzie wy, gdzie wy jesteście?
Dziękuję, nie, nie trzeba. Nie wiem.
A tu jesteście, na górze.
O, tu, masz mięsko, masz mięsko, masz mięsko?
No, trzymam. E, dwa.
Ops.
<laughs>
Tą, tą owcę trzeba ubić. O, dzięki. Bo ona mi dała. Żeby łóżka jakieś były, nie?
Dała ci? Dała?
Dała, dała mi.
Dała ci?
Dała ci, tak?
O, widzę cave'a, możemy do jaskini iść.
A ja tutaj widzę właśnie tą dziurę. Na dole jest lawa. O, właśnie jesteś w tym cave'ie. Widzę cię, widzę cię. Se chodzisz po tej...
To, ma, to, ma, to masz buga, ja tutaj nic nie widzę.
Tu...
O kurwa, zombie.
Ja tutaj widzę kwadrat, widzę zombiaka teraz bijesz.
A to ci się, może masz takiego buga, bo ja czasami też tak miałem.
No a pod tobą jest teraz, ej, kop pod... Nie, czekaj.
Ja tu kopię żelazo.
Byś kopał pod całą, czymś miał żelazo. O, zbugowałem.
No właśnie jedno jest żelazo.
Zbugowałem się.
<laughs> To może się relognie albo coś.
Nie, dobra, już nie, już wyszedłem. Z życiem uszedłem.
To spoko.
Fajnie masz te słuchawki, takie same prawie jak moje, tylko nie widzisz mojego skina, szkoda.
Ja widzę, że ty jesteś yy, taki, ty, ten podstawowy, taki, taką...
No to ja wiem, no to ja wiem, ale ja widzę u siebie swojego.
Takie wary obciągary.
<laughs>
Nie no, ale bez kitu, patrz jak to wygląda.
Taki wary.
Takie wary, nie wiem po co oni takie zrobili. Taki nocha, jak nie.
<laughs> Ale powiem ci tak, wiesz dlaczego?
<laughs> No.
Bo on przecież nie mówi. <laughs>
On specjalnie, oni takiego pewnie zrobili, żeby ten, żeby kupować premium. Takiego brzydkiego.
No dokładnie. Tej właśnie idziemy dalej do bo tu jest, już jest południe, więc by trzeba iść.
O, ej, od, od czego jest pirat? No idziemy tam, idziemy przecież.
No, zaraz noc będzie.
Masz mięsko, masz mięsko, Michał?
Mam jedno.
No to...
<laughs> I zjadł.
No przechuj, nie no. Po, nie, nie podzielę się już z tobą, ty.
Ej, tu też mam tego buga. Mi się czanki nie od...
Dobra, walić bugi, idziemy stąd.
Jak chcesz pork chopa, nie usmażonego?
No możesz, dawaj.
Masz jednego.
Rzucę.
Usmażcie lepiej. Usmażcie lepiej, to będzie więcej.
O, ale to nic mi nie dało za bardzo, ale dobra.
Jakaś góra.
Tylko chyba ci dało jedno serduszko, nie? Czy tam ileś.
Ja mam trzy teraz, cztery mam.
Aha. To cię mogę ubić, jak chcesz.
Nie, nie bij, nie bij.
A może jednak.
To za dużo molestowania będzie, ty, człowieku. Od osiemnastu lat chcesz coś? Chcesz do więzienia pójść? <laughs>
<laughs> No masz rację, lepiej ci nie będę molestował.
Pustynia.
No.
Chłopaki. O, wioska.
Ej, idziemy do... Ale mi zlo...
O, będziemy mieli wioskę N P C-ów chyba za chatę.
Ej, propo proponuję ją, y, ten...
Ja
Y,
Spalić.
rezerwuję to, co jest w skrzynce.
Ja, ja biorę duże.
ja proponuję, nie, ją całą owalić.
Coś. Wow.
O.
O kurwa, deszcz.
Wow, ale zlagowało mi.
Ja proponuję ją
Ała, abym się zabił.
Wow.
całą y, obrobić, spalić i wyruchać tych typów.
<laughs>
<laughs> Wow, ale laga miałem, ale laga.
Ja idę do kowala, ja do kowala idę.
A to tam najwięcej masz, nie? I tam.
O, grzybek, widzę grzybka.
A tu, ja mam tu dziurę, no nie, no czanki mi się nie ładują. A ja tędy nie przejdę.
Ty, ja też mam tu dziurę, ty nie tylko ty.
No tutaj, nie?
No, tam jest lawa. N P C-ty jakby spadały, nie?
No. No i patrz, tam se chodzą, pająk jest tutaj, nie?
<laughs>
Wow, ale z... Wow.
Po prawej stronie.
O, diamondy, diamond.
No.
<laughs> Chlebek, żelazo, sapling i jab...
Pocze- no to poczekaj, ja sobie zrestartuję tego grę i włączę sobie jeszcze raz.
jabłuszko.
No to ja też tak zrobię.
To ja też.
O, ja sobie jeszcze naprawiłem.
No ja też nie mam buga.
Jesteśmy po przerwie takiej chwilowej. Ty, oddawaj, to jest w moim... O, grzybki są.
Ja już zabrałem sobie swoje.
Dobra.
Ty, łomo.
Dobra, teraz mi nie przeszkadzać i ja biorę trzy panienki na raz.
<laughs> Dobra, a będziemy tu mieszkać, czy nie?
A ja to, ja to sfilmuję, ja to sfilmuję, dawaj, chodź.
Ja też to muszę sfilmować.
O.
O, tam jest, on tam jest.
Gdzie jest?
O, tu jest.
Tutaj.
Czekaj, czekaj, idziemy, idziemy.
Tutaj.
Idziemy.
Impreza, ale nie, uciekła jedna, uciekła jedna. A nie.
O, sorry, sorry.
Uciekają, uciekają mi. A, no nie, no nie!
To nie...
<laughs> Ja tam, ja tam nic nie, ja tam nic nie widziałem, ja się nie przyznaję do ciebie.
No nie!
Michał, ty zgwałciłeś następną osobę. Nie, ja się oddalam od ciebie.
Dobra, tepnę cię, tepnij się do mnie.
Foch forever.
<laughs>
Siema. Dobra, mieszkamy tutaj, czy idziemy gdzieś dalej?
Eee, czekajcie. O, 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 dzień, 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 dziękuję. Gdzie moje itemy?
Chyba twoje itemy wziąłem.
Ja wiem, co zrobię.
Daj mi chociaż, daj mi chociaż dwa, moje dwa miecze i kilofy, dwa.
Ukradnę im ten.
O, deseczki.
Ja sobie tylko...
Masz tu wszystko, co niepotrzebne mi.
Dobra, dobra.
Ale czekaj, bo ja cię... O, o kur... A czekaj, bo ja cię nie widzę.
Mnie? Ja jestem przed tobą.
No to się relognę, czekaj, znowu się relognę.
<laughs> No nie, ja, ja tu chciałem
Gdzie wy jesteście?
O, już się widzę, dobra.
się, ja tu chciałem się zabawić.
Tej, słuchajcie, proponuję iść spać, bo zaraz będą potworki i tu będzie gorąco.
Yy, no, możemy.
Kto ma wełnę? Ile?
A jak coś, nie, to jest difficulty na pięć.
Dobra, nie było mnie przez moment.
No to to jest hardcore chyba.
Nie, e. Jak hardcore?
No jak difficult na pięć?
No jak, e, czyli hardcore, czyli...
No czyli zombiaki, jak zginiemy?
Ty, N P C mnie goni! O.
Nie no.
<laughs> Bije go.
Zombiaki mogą te drzwi rozwalać, to trzeba iść spać szybko.
No to trzeba. A tu są te książki, to możemy wziąć.
Ej, chodźcie, ej, chodźcie tutaj. Mm.
Gdzie idzie, gdzie, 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 gdzie? No, no to my, ej, ja, ja tutaj wbiłem, potem wyszedłem przez drzwi, a, a teraz ten, wszedłem.
<laughs>
Ale ja mam... Macie tego drewno jakieś?
No mamy.
A, y, ł-, może łóże, łóżka sobie zrobimy?
No ty masz pełno drewna, a ja sobie wezmę książki.
Bo ja mam trzy wełny.
A ja sobie wezmę książki. Będę czytał, będę, będę mądrzejszy. Będę głupszy.
Ja będę, ja będę głupi. <laughs>
Ej, bez tego coś głupi.
Ja już mam łóż...
Ja ci dam, o ty gnoju jebany.
<laughs>
<laughs> No nie!
Ała, no pan, no i znowu mnie zabił, no. Telepnij.
Dobra, macie łóżka?
Nie.
O, zombie mnie gonią, weź mnie szybko. Ładnie.
Ej.
O nie! Wbija do nas!
Ej, kurde.
Ty, jaki, o kurwa. Ła!
Tej tepnij się, Kamilos, jesteś tu?
Ej, gdzie oni są?
A jesteś.
Ty nie wiem.
Gdzie, gdzie?
One są tu za drzwiami. Nie, tu są. No nie wychodź.
A co oni rozwalają?
Eee!
<laughs> Ej, no co ty robisz?
<laughs> Zamykamy.
Pojebany, pojebany ty.
A co oni rozwalają? Co oni rozwalają? O kurde, oni wchodzą sobie do N P C-ów.
No, no bo oni teraz atakują N P C-ów, nie?
Tak?
No, od wersji tam jakieś tam, nie wiem, update'a.
Bez sensu.
No w sumie, ej, dobra, trzeba iść spać.
Łóżka?
Ty, ja nie... No to zrób mi łóżko, bo ty mi zawa zawaliłeś wełnę i tego.
Aha, mam wełnę, no. Mam czyjąś. No dobra, to ci zrobię łóżeczko.
Dzie dziękuję sobie, bo...
Ale to będzie... No, co ty zrobiłeś? Moje łóżko.
To on ci, to on ci, on, on ci wziął. <laughs>
Dobra, to, to jest moje łóżko.
To jest moje.
Ja też chcę łóżko.
No i nie mogę spać, bo jest tu za dużo potworów. Idę z nimi na klatę.
To idź.
Czekajcie, zostawiam.
Jaki bunt. Ty zajeba... Ktoś mi zajebał łóżko.
To nie ja.
Dawaj to. Ty, no pa, i znowu zawalił, ty.
Idę. Mam dwa łóżka, mam dwa łóżka.
To rzuć jeden.
No, sorry.
No.
No, te, ten, ten zbije.
Michał.
Idę.
Dobra, już kończymy walkę, kończymy.
Nie, Enderman. Co? O kurde, no nie, nie! Uciekaj, uciekaj! Creeper.
Ło, kurwa.
Ja nie wychodzę.
Pierdalaj.
Dobra, dawaj, lejemy ich.
Jazda. Ło.
I bum! Patrz. Hardcore! Aaaa!
<laughs> Ty, ja muszę zobaczyć, jak oni to rozwalają.
No,
Dobra, też idę, nie, nie, nie będę gorszy, co jest. Um, wyszły.
Ło, jeszcze im otworzyłem, oj, spierdzielaj.
trzeba ich lać! Zombiaka trzeba lać, no. Tak to się...
Tego też trzeba dać, o.
A ten co się patrzy z tym kimolem? Patrz, czego za...
Tej, ten kimol ma na twarzy jakby coś tam miał innego.
Kutasa tam ma, takiego zwięzłego.
Ło, o, R T man, uwaga.
Erdeman.
R T man.
<laughs> Ereman.
Erdeman.
M M mam. <laughs>
Chodźcie, może już będziemy mogli spać.
A ile macie łóżek?
Ja nie mam.
Ja mam jedno na pewno. A nie, mam, no mam jedno.
Ja nie mam.
No jak nie masz, jak rzuciłem tutaj? Musicie mieć.
To on mi wziął, on mi wziął. Na pewno.
No nie mam. Znaczy, a mam faktycznie.
Dwa?
Jedno.
A ma, masz wełnę?
Nie. <laughs>
No to mamy je dwa łóżka.
No to ktoś wychodzi. Kamilos.
E, e, e. Ja śpię tutaj.
No nie.
Daj to, to Kamil wychodzisz.
Ej, no i tak tu jest pająk, no patrz. Trzeba go za...
Ty, jak on tu weszedł?
Otworzyłem mu. O i patrz, i nie będziemy mogli spać, bo dobijają się teraz. Chyba.
No faktycznie.
No i nie możemy spać, no. No nie, to chodźcie pod ziemię się zakopiemy.
Kur. To się zakopuj, ja nie będę w ziemi spał.
<laughs> Patrz, piaseczek tam jest.
Kurwa, dajcie spać zombiaki, kurwa. Cisza nocna jest, wypierdalać. Już.
<laughs>
Już. Kurwa, ja im, ja im kurwa dam. Puść mnie. Ja im kur...
A w końcu to jest szkoła przetrwania, nie? To nie można spać.
Ja im kurwa...
Dobra, idziemy na pochybę.
Idziemy.
Ja im dam kurwa się wpierdalać meliny, wypierdalaj.
<laughs> Na pochybel frajerom.
Na pół chyba skurwysynom. Wszystko dobrze?
Nie.
Nie wyruchało pana?
Ej.
O kur...
<laughs> Ej, weź te książki. Ty, ty, tam ktoś miał książki chyba, nie?
No ja mam książki, no.
To weź tutaj zbierz, tutaj też są.
Gdzie?
Będziesz miał lektur...
Tutaj w tym trzeniu.
Ja mam książki, masz.
Dobra, nie będę ich okradał.
A gdzie jest tutaj taka jakaś ten... Ej, tu, to, ej, co to jest za wioska, jak dziwek nie ma?
L D. <laughs> To są dziwki, tylko z takimi dużymi nosami, nie?
Rodzaju męskiego.
Z, to są y, shemale. No i patrz.
Ty dobra, ja idę spać, ja idę spać.
Ty znowu buntują się.
Pedał.
No.
Nie, nie bij, nie bij, nie bij.
Ja ci nie biję.
Bananowy frajer.
Um.
No nie mogę spać, no co za bezsens.
A co piszą? Że nie, za dużo potworów?
No nie, wyjdź z serwera. Z serwera wyjdź.
O!
Szybko, szybko wyjdź, szybko.
Czekaj. Ja... O, wychodzę. Już?
Można spać. Jest, dobra.
Jest, zasnąłem.
Pięknie.
Dzi dzisiaj mnie głowa bolała.
A jutro ja się...
Śniło mi się, mi się, śni mi się śniło, że zombiaki tego atakowali nas.
Do jutra nie przeżyjesz.
Tam jest... No. Wow.
O, Flint. Haha. O kurde.
O fuck.
Jestem hardcorem.
Ale my jesteśmy głupi.
Wiem o tym.
Mogliśmy sobie trzecie łóżko.
Pięknie.
Mogliśmy sobie trzecie łóżko zrobić, bo tu przecież są te. Takie słupy, latarnie z yy, wełen przecież. I tam są na przykład... O kurde. I bum.
Wow.
O fuck.
Ej. <laughs>
Eee, co to było?
Ja twój level se wezmę.
Ej.
Pięknie, pięknie.
<laughs> Telepnij.
Ej, tu jest cave, patrz, odkryłeś cave'a. I to chyba dużego.
Patrz.
Kamilo...
Dobra, to jeszcze wpiszesz. Czekajcie, muszę wyjść ze serwera.
Eee, trzeba coś zjeść. No ja zaraz umrę z głodu.
No to możesz mięsko.
Da, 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 dawać mi moje tego.
Ja mam kurczaka i ten, i pork chopa.
Te.
Czekaj.
Ty daj mi miecz, bo mi wziąłeś.
Nie.
O, tutaj coś było. Ja mam tylko miecz i tyle. O.
Zrobiłem sobie chlebki.
To znowu idziemy.
Ja też sobie wezmę chlebka. Zrobię.
To lecimy dalej?
No możemy, możemy. Znaczy by trzeba.
Idziemy naprzód. O.
Creeper, creeper!
O kurwa.
Uważaj!
A chciałem je od tyłu wziąć tam.
One lubią od tyłu.
No, <laughs> bardzo.
To, o, on się powinien nazywać Anal Terror.
<laughs> O kur...
<laughs>
Co ja patrzę, co ja słucham, co ja gadam. Dobra, idziemy przed siebie?
A ty nie, nie.
Nie, bo tam jest woda, to nie. A tam jest pan Ederman.
Patrz, on już się teleportuje.
Skubany.
A może tam w bok pójdziemy, o tam. No, gdzie majchalx, no.
Tam na wprost?
Tam, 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 no.
No możemy.
Możemy tam iść.
No możemy iść tam iść.
O, widzę, że już tam mi się czanki nie załadowały.
Znacie jakąś ładną piosenkę?
Chyba, że tam jest tak ładnie.
Pionsenkę?
Piosenkę.
Jakąś piosenkę fajną.
Jesteś szalona?
Piosenki.
Jesteś szalona, mówię ci.
No, tu mi się czanki nie załadowały.
Mi też. <laughs>
Kurde, ale jakieś błędy są teraz chyba w Minecrafcie.
Wow, ale laga mam.
Ja też mam laga. Ej, no nie gadajcie, że serwer padł.
Jak? Nie patrz.
Nie, no niemożliwe.
Jak ja się poruszam.
Serwer jest dobry.
Ej, a ja wiszę w powietrzu?
Nie.
Nie.
O, oj, dobra.
L- lampisz się gdzieś.
No. Kurw. Który mnie zabił?
Ja cię nie zabiłem.
To samo się...
No to cię kaktus, kaktus cię zabija.
No, pięć klocków ode mnie, no.
Dobra, weźmy sobie te y, drewno.
O.
O Jezu, ale lag.
O kurczę.
Macie lagi?
Też miałeś?
No.
A ja nie mam, nie miałem.
Dobra, weźmy sobie te drewno i gdzieś potem znajdziemy sobie miejscówkę.
No, Ty, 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 ty.
W sumie byśmy mogli tutaj takie te... Byśmy mogli tutaj w tych, wśród, wśród tych drzew albo coś.
Pyty, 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 pyty.
Albo możemy iść dalej. O, tu będzie dużo zwierzątek pewnie, to możemy pozabijać.
Mm.
O, kurczaki.
Można, można.
Znaczy kurczaki?
Można.
Kurczaki czy kaczki to są w ogóle?
Nie wiem, ja to mówię kaczki.
A dom robimy jakiś wspólny?
No, w sumie chicken, no to jest kurczak, nie? Czy coś.
Kura to jest, kura.
Jak coś?
To kura.
<laughs>
W sumie byśmy mogli tutaj, gdzie są te drzewka, nie? Bo tu jest duża, fajna przestrzeń duża.
Gdzie jesteście?
Nie wiem, zgubiłem się.
E, Ja wiem, że w jakiejś tej wpadłem. Tutaj. Takiej dziury. Tutaj jest dziura. I tu jest cave. A nie mam pochodni.
Ja się zgubiłem.
Nie wiem, gdzie jest... Nie, ja też się zgubiłem.
Ja też nie wiem, gdzie jesteście.
Ale se wejdę na drzewko i będę z drzewka kampił. O, widzę kam chyba Kamilosa, dobra, widzę cię.
Ja tu...
Ale my, ja, ja was nie widzę.
A, tu jesteś.
My jesteśmy koło białego drzewna. Jakbyś chciał wiedzieć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To może idź na tą pustynię, tam gdzie byłeś, na pustyni.
No i da właśnie.
No to ja też idę. O, dobra, widzę cię.
Gdzie?
No tu.
Gdzie wy jesteście?
O! A on jest tam. Bo widzę przez ścianę Niki. O tam, tam.
Bo widzę jego głupi ryj.
Wow, mi się tutaj nie załadowało.
<laughs>
Wow, ja tu mam niezaładowane.
Taki kwadratowy. Teraz ja się zgubiłem. Ty no nie, no nie wierzę.
To ja się...
Tu widzę cię, widzę cię. Z tyłu, z tyłu.
A, faktycznie siema.
A gdzie on jest?
Ja nie wiem.
O, tu jest, tu jest.
Pająka widzę.
Cofnij się, cofnij się. Tu jest. <laughs>
Widzę was.
Gdzie on jest?
Chujo. Dopiero byłem przy was.
Daj no.
O, tu jesteście, widzę kogoś, chyba Michała, bo na... A nie, to Kamil.
O, no to on też tu jest.
O, tu jesteś, no widzę cię.
Na, na, na. Możemy prze... Możemy przepłynąć przez ten, przez morze, jak chcecie.
No możemy, możemy. No to sobie zrobię łódeczki.
A ile, ile odcinek trwa?
Nie wiem, zaczynaliśmy pięćdziesiąt dwa chyba.
Postawiłem tego. Jak chcecie, to mogę zrobić łódki.
No ja sobie tam zrobię. <laughs> Jestem samo wystarcza.
Chcesz, Kamil?
To możesz mi zrobić.
Dobra.
Możesz mi zrobić.
Gdzie jesteś? Masz.
Tutaj jest. Dziękuję.
Nie. Dawaj, przepłyniemy razem.
Mam całe E Q zajęte przez jakieś gówna.
Mam. <laughs> Cichy plan mam.
Ja też chyba wiem jaki.
<coughs> O Jezus, no jaki?
A nie wiem, się domyślę. Nie, co się chyba domyślam, że kogoś chcesz.
Utopić.
No.
Ej, no patrz, nie odpływa mi łódka. No nie!
<laughs>
No i patrz, rozbije się. A nie.
Ja mam jakieś lagi, prądy mnie łapią.
Właśnie, właśnie na multiplayerze są zbugowane łódeczki.
Ja mam wszystko dobrze. Tylko mi się czanki nie ładują.
Tutaj mi się nie załadowało i... No ja też na dole chyba na pewno, nie?
No.
U mnie też.
Ja płynę za Majchlak.
Wow, ja spadam, nie! <laughs> Nie, pływam.
Fajnie płyniesz. <laughs> Tak rękoma, fajnie tak.
Co to jest pod wodą? Nie, nie!
Myślałem, że spadnę do tej dziury tam co była.
Ja tak samo, ty. <laughs>
Chyba ten, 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 ten moment teraz przyspieszę tam w tym, bo to jest nud, za nudne chyba.
No tak samo. Ty, nie!
<laughs>
Rozwalił mi łódkę, no co za... A, spadam, nie! Czekajcie, zlagowało mnie.
Ale co się stało? Sama ci się rozwaliła.
Nie no, zabiję was.
Się, się też tutaj czanki nie załadowały.
Ej, a ja to co, jak pies?
<laughs>
Jak murzyn.
Nie, no kurwa. Ty, no czekajcie na mnie, psy zwalone.
<laughs> Psy.
Do kolacji nie dostaniecie.
No to patrz i rozwalisz łódkę.
<laughs>
No to zaraz się do nas tepniesz.
A co, macie tam jakiś tego?
No, ja już mam, czekaj, te, cię tepnę zaraz.
Ale ty, ty... On ci rozwali łódkę wtedy.
Nie. Co jest? Coś mi się... Aha, shift i control.
Ej, tutaj, tutaj się renderuje cały czas morze. Bez sensu.
No, już działa. Albo nie, lepiej nie będę ryzykował.
A wy płyniecie czy nie? Bo już was nie widzę. A nie, widzę cię. Może.
Ja jestem za tobą.
No wiem, czekam.
Ja sobie za, na chwilę zrobię takie krótkie e, pip i za chwilę będę. Pip!
Bo? Co za gnój.
Bo za... Za, za szyb... Za daleko jesteście, ty no.
Tej dobra, tu zrobię cięcie i widzimy się po przerwie.
Pip!
Dobra, cześć, witajcie, jesteśmy po krótkim cięciu.
Ry. No jesteśmy.
Płynęliśmy sobie na morzu i oceanie chyba.
No.
Wy, wy jesteśmy tu na lądzie, w śniegu jest fajnie.
Zimno, jest zimno. Minus, minus dziesięć stopni.
Jest zimno, no. A ja sobie kulki pozbieram.
Ale mówiłem, mówiłem, jedzcie dużo.
Hmm.
Ła, rzucają we mnie, ty.
<laughs>
Dobra, no, o kurwa, pająk atakuje. Ła! Pająk. Dobra, chyba kończymy ten odcinek. O, wow, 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 ej, panowie. No, no, zamiast kurwa mnie to pają-, zamiast pająka to mnie. No.
Zamiast mnie to pająka.
Co za chuj.
Ale czekaj, jego itemki się spaliły chyba.
Telepnij. Telepnij.
Tam coś padło.
Dobra, to kończymy ten odcinek.
No to chodź tu, szyb, szyb, wszyscy chodźcie tutaj.
No to telepnij mnie.
No to
Gnoju.
Wszyscy chodź. Tak.
telepnij mnie.
Kurwa. Zajebany skurwysyn.
<laughs> Co za gnój.
<laughs>
<laughs>
Czekajcie, to będzie mój dom.
Wow, ho, ho. Piszczy ładnie. Widzę dyniosz? Nie, to są świnie, sorry.
Tak?
Myślałem, że są dynie.
Domek to ma być? To jakaś obora, a nie domek. Wow, creeper gdzieś. Wow, koło mnie wybuchł.
<laughs>
Nie no.
Zabiję tego pająka. Ja go zapierdo.
Ja sobie zrobię taką, taki bunkcik, taki forcik.
Weź, weź disuj tego pająka.
Wow, wow, ja, ja do lawy wpadłem, nie!
<laughs> Co za, co za gamoń.
Nie, no, znowu wpadłem do lawy, nie! <laughs> Telepnij mnie ostatni raz, błagam, bo mnie zaraz rozkręci.
To się sam telepnij, ale nie do mnie.
T P Kamilos P L do yy, kogo?
Możesz do mnie.
Wezemiox. Wezemioksa.
O kurde. Nic nie widzę. Pochodnie potrzebuję.
Ja mam pochodnie osiem.
Oślepłem. On mnie chce tutaj zgwałcić. Nie! O kurwa. Nie.
No to co, to kończymy panowie, to kończymy, nie?
Cztery.
No, kończymy.
Gdzie, gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
No jestem tu. Tu?
Ale on, no. On.
Aha.
No jest, jestem za tobą.
A, Kamil. No jak ja cię nie widzę, czekaj. Wszędzie biję i nie macie. Tak to byś był. No, zaloguj się. O, teraz jesteś i cię zabiję. Nie.
Jest. Nie zabiło mnie.
No to nasz odcinek dobiegł końca, drodzy widzowie.
Mhm.
Będziemy się z wami, z wami żegnali już. Był ze mną kto?
Wezmę.
I
I ProKamilosPL.
do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.
Na razie, papa.
Na razie.